Okej, kolejny dzień do szkółki, już jednego nauczyciela wyrzuciliśmy, a teraz czas na drugiego. Sierżant Jughead. A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szuki, a dzisiaj zagramy w Bash the Teacher. Moim zadaniem w tej grze jest wyrzucanie nauczycieli z tej szkoły, a dokładnie powodowanie tego, że sami odchodzą. No ale skoro tak, no to może zaczniemy sobie go trochę poddenerwowywać, co wy na to? Co jest? Nie, no nie wierzę! Ten ptak na niego nakupkał. <laughs> No dobra, dobra, ale chcę zobaczyć, co będzie dalej. Nie, bomba! Bomba tu! Nie! Uwaga, uwaga, spokojnie, spokojnie. Wystrzeliło go w kosmos! No dobra, zobaczmy, co my możemy zupgrade'ować. A możemy sporo zupgrade'ować, zobaczcie. Dokładnie, ja proponuję wziąć teraz komputer. O, dokładnie, komputer będzie bardzo dobrym wyborem. I zobaczcie, teraz rzucam w komputer balonem z wodą, więc powinien wybuchnąć. Error wleciał! Ej, ale pytanie, czekajcie. Zmieniłem teraz na samolocik, chcę zobaczyć, czy... Aha, to, to, to nie dlatego, że... <laughs> Ja myślałem, że to dlatego, że, że to woda tak spowodowała ten error, ale się okazuje, okazuje się, że nie. No dobra, wrzucamy, denerwujemy go dalej, no i panie, panie sierżancie, proszę zrobić coś śmiesznego. Co jest? On się zamienił, on się zamienił w wampira jakiegoś? <laughs> Nie no, dobre to jest, dobre to jest. Dobra, dajmy teraz dla ośmiornicy wody, ponieważ y, to jest wodne stworzenie i trzeba jej dawać troszeczkę wody, żeby nie, nie umarła w tej klatce. W ogóle, kto trzyma ośmiornicę w klatce? Ona była, powinna być w jakimś akwarium. Da, do... <laughs> Wspominałem coś o ośmiornicy, patrzcie na to, Kraken! Kraken zabiera sierżanta ze sobą! O, opłacało się, opłacało się wspomóc naszą ośmiorniczkę. <laughs> Dobra, rzucamy. Ja chcę kolejną scenkę. Ja chcę kolejną scenkę. <laughs> Walnął w niego piorun! Co jest? No dobrze, nieważne. Nasz sierżant tak łatwo się nie poddaje. Na szczęście ja też się łatwo nie poddaję. Prąd! Prądu nie ma! Ej, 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 co to jest? Kto, kto tu? O nie! Dobrze, dobrze, że nie było tego widać, bo, bo to było przerażające. Okej, kolejny upgrade. Bierzemy teraz nietoperza. No dobra, nietoperek będzie dobry. Nietoperek, wstawaj. Chcę zobaczyć, czy coś, czy coś spowoduje ten nietoperz. Czy on się jakoś zdenerwuje, czy coś zrobi dla naszego sierżanta. Nie, ale rura go jakaś wsysa teraz. No, nie wiem, jak to w miarę wytłumaczyć w jakiś logiczny sposób. Ale y, lecimy dalej. Patrzcie, jak szybko nam się punkty dzisiaj uzupełniają. O, o, przyszła, przyszła moja stara pani.
Ale i co z tego? I, i nic? I nic? Halo, no ja nie chciałem tak, ja chciałem, żeby coś ciekawego zrobiła. Dobra, dobra, ja chcę nową, nową rzecz. Zbieramy... <laughs> Tak go teraz znów opuka. <laughs> Tak. Tak. Nie spodobało mu się to. Mi też by się chyba nie spodobało. No ale dobrze, ile nam brakuje? Uuu, będziemy mogli rzucić w niego babeczką. Dobra, dobra, bierzemy babeczkę, bierzemy babeczkę jak najszybciej. No zobaczmy, wypiję swój eliksir i co? Y, została... Została z niego tylko czapka? A nie, on się chyba tak zmniejszył. Tak, zmniejszył się. Chłop, chłop się po prostu zmniejszył. No i proszę bardzo, bierzemy teraz ciasteczko. <laughs> Boże, tu będzie talerz do rzucania. Dobra, dobra, ale ja chcę ciasteczkiem porzucać. Oj, oj, przepraszam, przepraszam, wciągnie, wciągnie go, wciągnęło go, nie! No dobra, trochę by został wciągnięty, ale to nic. O, znów się napije eliksiru. Pij, pij eliksir i coś ciekawego i... O, znowu to samo, znowu, znowu jest taki malutki, że... <laughs> że schował się w swojej czapce. No, ja już widziałem tą bombę. Szybciutko, wystrzel go w kosmos. Ha, wiedziałem, bo to już było. Co? <laughs> On tańczy! On tańczy, co jest? <laughs> Nie no, ta gierka jest niemożliwa po prostu. Czy, powiedzcie mi, czy u was w szkole też nauczyciele jak się zdenerwują, to, to tańczą? <laughs> O, znów, znów przyszła pani i pan i będą mi grozić. Patrzcie, grożą mi znowu. Idźcie stąd, idźcie stąd. No dobrze, robimy kolejnego upgrade'a i weźmiemy teraz, teraz sobie taką galaretę. Dokładnie. I e, jak rzucę w galaretę ciastem, to, to w sumie nic się nie dzieje. Naprawdę? O, ptaszek przyleciał, mój, mój ulubieniec, mój ulubieniec ptaszek. <laughs> Ja myślę, że on długo nie wytrzyma z nami. Zobaczcie, jak pasek w ogóle podskoczył już. No to jest chwila, moment i on, i będziemy mieli kolejnego nauczyciela z głowy. No dobrze, zobaczmy teraz upgrade'y znowu, a upgrade'em naszym kolejnym będzie... O, osiem i pół tysiąca potrzebujemy. No to bierzemy węża. Ja chcę węża, zobaczmy, jakie odgłosy z siebie wydaje wąż. Wąż rzeczny, tu dudu, tu dudu jest niebezpieczny.
Wąż rzeczny tu dudu tu dudu jest niebezpieczny tu dudu tu dudu jak cię chapną tu dudu tu dudu rzeczny.
No faktycznie jest niebezpieczny. <laughs> No i znowu go piorun uderzył. <laughs> No, został z niego tylko czarny popiół. <laughs> Masakra. Co? Co jest? Zamroziło go i, i przyszedł, i przyszedł drugi i, i go zabrał. Okej, okej. Mamy, mamy brata bliźniaka jego chyba. <laughs> O co chodzi? No ale dobrze, mamy już połowę. Połowa zdenerwowania naszego nauczyciela i... Dobra, stać nas na nową rzecz i bierzemy talerz! Dokładnie, zobaczcie w ogóle, ile my w tej grze mamy jeszcze opcji do odblokowania. Więc na pewno będzie ciekawie. No dosłownie, zobaczcie, ile zwierząt i ile itemków kolejnych. No dobra, no dobra, zobaczmy. <laughs> O kurde, o kurde, o, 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 i znowu przyszły te stwory! No nie, ale ciemnica! <laughs> No dobra, nieważne. Powiedzcie mi, czy u was w szkole też rzucają talerzami na lekcji? <laughs> Ciekawi mnie to, możecie napisać w komentarzu. Dobra widzowie, nie chcę nic mówić, ale to czas na kupienie procy. <laughs> Patrzcie! Ej, ciekawi mnie to, czy to... Czy ja będę rzucał? Patrzcie! Od teraz mamy procę, którą, którą strzelamy sobie. Ale ekstra! Ale to jest ekstra! <laughs> I go, i go wciągnął wiaterek. Wiaterek wciąga naszego nauczyciela. <laughs> Ale nieważne, patrzcie, w lewym dolnym rogu mamy teraz procę, więc... No ekstra to wygląda, patrzcie, <laughs> nie wyrabia, nie wyrabia! O, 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 o! A, znowu, znowu go zjedzą potwory. Boże, to mega przerażająca scena. <laughs> Tak, tańcz, tańcz, super! <laughs> Super mu to wychodzi. I znów tańczy! To jest najlepsza rzecz moim zdaniem, że ten sierżant tańczy. To jest najlepsze, co może być po prostu. <laughs> Znowu tańczy, co jest? Ej, to już jest pod któryś rząd, że on tańczy. On chce chyba nam coś przekazać tym tańcem. Ale co? Dobra, czas mu zrobić pranka i <laughs> kładziemy mu kupę na biurku. Patrzcie, będzie ku kupa na biurku, co jest? <laughs> Niesamowity, niesamowite odgłosy wydaje z siebie, wiecie? No dobra, ale nieważne, zobaczcie, jak mało nam zostało. Już jest praktycznie koniec jego, jego odporności na nerwy. On za chwilę, on za chwilę odejdzie, wydaje mi się. Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden raz musi. <laughs> Jeszcze, jeszcze jeden raz musi zostać zgnębiony. I, i, i teraz, i teraz będzie, będzie koniec naszego sierżanta. No nie, odchodzi! No to dziękujemy za współpracę w takim razie. Papa. <laughs> No nie, kolejny nauczyciel odszedł, słuchajcie. Ale odblokowaliśmy nowego nauczyciela. No dobrze, jest trzeci dzień. Następny dzień to następny nauczyciel oczywiście. I to jest jakiś profesor! O, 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 on jest, on nie jest takim miłym profesorem. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, no to nie zapomnijcie teraz o łapce w górę. Zostawcie jakiś przyjemny komentarz oraz yy, dajcie subika, żebym wiedział, że chcecie oglądać w ogóle ten, ten oto content związany z gnębieniem nauczycieli. No to co? Widzimy się przy następnym odcinku z Bash the Teacher. Trzymajcie się i cześć!